Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj wybieramy się pod Kielce, jak to się nazywało? Kostomłoty pierwsze. Lecimy na zawody, ale zawody będą jutro. Dzisiejszy odcinek będzie z pump tracku w Skarżysko-Kamiennej, także zapraszam. No i proszę Państwa, dojechaliśmy na skatepark i pump track w Skarżysko-Kamiennej. Rozpakowujemy się, rozpakowujemy rowery i za chwilę zabieramy się za jaski. Obczajcie, co tutaj się dzieje w ogóle. Tutaj po lewej stronie mamy obiekt pump trackowy. Po prawej stronie mamy skateparki jakieś. Nie wiem, w sumie nie wiedziałem, że tutaj jest skatepark. Słyszałem tylko o pump tracku i słyszałem o tym, że tutaj jest właśnie gigantyczna ta kopuła, także za chwilę to wszystko obczajmy. Jesteśmy właśnie na najmniejszej linii pump trackowej, followuję Natana. To jest taka linia dla najbardziej początkujących. Są tutaj płaskie bandy, także każdy może tutaj zacząć swoją przygodę i walnąć kilka kółek. Zaraz obok jest trochę trudniejsza linia, właśnie już tutaj z troszeczkę wyższymi, bardziej pionowymi bandkami. Bardzo fajna. I tutaj można zrobić jakiś transfer, tylko my jedziemy w złą stronę teraz. Trzeba pojechać właśnie w drugą stronę. Cyk, myk i fuch. Kurczę, mega spoko by było mieć takie coś na co dzień u siebie. Tutaj większa linia, cyk, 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 cyk. I tutaj jest największa linia. A jeszcze tutaj coś jest grane. Jak wrażenia po pierwszej rundce?
Dobrze.
Ale ta kopuła tutaj to jest kosmos. Jestem zdziwiony ogólnie, bo nie wiedziałem, że tutaj jest skatepark, a jest on dosyć potężnych rozmiarów. Tam są sekcje skiftowe, no nie?
Tak.
No zapowiada się to naprawdę, naprawdę spoko dzisiaj.
Przenieśliśmy się na moment z jazdkami na skatepark. Nasze pierwsze wrażenia są takie, że ten skatepark no nie jest najlepszym skateparkiem, mimo że wygląda okazale i na pewno tutaj poszło na to mega dużo pracy, mega dużo materiału, bo też ten beton tutaj wylany jest naprawdę spoko jakości. Naprawdę fajnie to tutaj wszystko wygląda, tylko niestety, ale kąty no nie nadają się. No ale co by nie było, rundkę można strzelić. Yo! No ja wam powiem, że jak tutaj stoję, to czuję mega respekt przed tą przeszkodą. Ten spine jest tutaj z dwóch stron praktycznie pionowy. Ona tam poleciał to z bomby. Wow. Tutaj jest sekcyjka taka właśnie bowlowa. A tam mamy pump traczek na tej całej tutaj okazałości. Mega duży obiekt swoją drogą. Yo! Aha, tutaj też można jechać. Oh man. Moje nogi umierają. Mega fajnie. Dzięki. Dobra, jadę za tobą. Ja już czaję, o co chodzi. Yo! Jak ty wysoko tam poszedłeś w ogóle?
Wow! Yo! Co jest grane? To jest niemożliwe. Ja w to nie wierzę. Yo! Jak to jest wysoko w ogóle. Ta kula jest gigantyczna. Gigantyczna. Yo. Czułem już, że jadę po zielonym. Jeszcze troszeczkę niżej niż ziomeczek przed chwilą, ale jaram się. Jest mega fajne uczucie. To jest mega płynna przeszkoda w ogóle. Beton, który jest tutaj wylany, czy nie wiem jak to inaczej nazwać, to jest on taki mega, mega płynny. Że w ogóle nie czuć, że się jedzie. Się czuje, że się płynie. Wow! Oh man! Nie ma to jak lądować stolik w bandzie. Jesteśmy właśnie po kilku rundeczkach, właśnie tutaj na większej linii i moje pierwsze wrażenia są takie, że jest mega spoko. Faktycznie chłopaki nie kłamali, że jest to najlepszy, największy pump track w Polsce. No robi robotę, bardzo płynny, bardzo fajnie tutaj na pewno można go poeksplorować. My niestety, ale zawijamy stąd dalej, lecimy troszeczkę polatać hopeczek. Co do całego obiektu, to jest tutaj na pewno, jest on naprawdę gigantyczny. Skatepark tak mi za bardzo nie podszedł. Takie są bardzo agresywne te kąty i bardzo ciężko jest wczuć się w flow, ale ja nie jestem skateparkowym zawodnikiem, że tutaj jakoś oceniać i tak dalej, poprawiać. No, jakbym miał wybierać między pump trackiem a skateparkiem, to wybieram zdecydowanie ten pump track. Jest to bardzo wyczerpujące, bo jak widzieliście przed momentem, taka linia dookoła wszystkiego to jest bardzo dużo mult. Nie wiem, ile ich tutaj może być ze, nie wiem, 50 <laughs> czy 100 bez kitu. Jak jeżdżę na hopach zazwyczaj, to są 3-4 wpompowania. Na zjeździe, po hopie, po drugiej hopie, a tutaj trzeba pompować cały czas, cały czas, po prostu triceps, biceps jest na pewno pompa. My zawijamy dalej, zawijamy do... jak to się nazywało?
Kostomłoty pierwszy.
Kostomoty pierwsze, lecimy do Kacperka, dirty u Kapiego, także zawijamy tam, żeby jeszcze dzisiaj sobie troszeczkę polatać.